I mamy zadanie drugie. Tutaj mamy taką liczbę cztery do potęgi szóstej, łapę to w nawias i do potęgi trzeciej. Musimy ją jakoś sobie zredukować, poprzekształcać i zobaczymy, co możemy otrzymać. Spróbujmy na razie zredukować sobie tę potęgę, czyli potęgę potęgi zrobię. To znaczy pomnożę sześć razy trzy to osiemnaście. Mamy cztery do potęgi osiemnastej. Zapiszemy sobie, że to jest innymi słowy dwa do drugiej i jeszcze w nawias do potęgi osiemnastej. Czyli tę czwórkę rozbijemy jako dwa kwadrat, czyli dwa do potęgi drugiej. Znowu potęga potęgi. Przemnóżmy sobie te wykładniki, to jest dwa do potęgi trzydziestej szóstej. No to już widzimy, że odpowiedź B, gdzie mamy dwa do osiemnastej, odpada. Teraz odpadła nam też odpowiedź D, czyli cztery do potęgi dziewiątej, bo mamy cztery do potęgi osiemnastej, czyli to już mamy z czwórką w podstawie, tu mamy już z dwójką w podstawie. Zostały nam dwie odpowiedzi. Albo to będzie osiem do dwunastej, albo sześćdziesiąt cztery do dziewiątej. Spróbujmy z tego zrobić sobie może ósemkę. dwa do której, żeby było osiem do trzeciej, czyli ten mój wykładnik sobie rozbijemy. To się równa dwa, a tu napiszę trzy razy dwanaście. Dlaczego? Bo chcę, żeby to po podniesieniu była ósemka. A więc to się równa osiem do potęgi dwunastej i w zasadzie tutaj już mamy naszą odpowiedź. To byłaby, możemy sobie zapisać odpowiedź C. Zapiszmy sobie odpowiedź C. Ale mamy jeszcze w odpowiedzi A, że to jest sześćdziesiąt cztery do dziewiątej. No, to zobaczmy, co by się stało, gdybyśmy mieli w podstawie sześćdziesiąt cztery. Żeby było sześćdziesiąt cztery, to tę liczbę dwa do trzydziestej szóstej sobie rozbijemy. sześćdziesiąt cztery to innymi słowy dwa do potęgi szóstej, dlatego sobie rozpiszę, to jest dwa do szóstej razy do szóstej. To się równa. Tu sobie podniosę i to będzie wtedy sześćdziesiąt cztery do potęgi szóstej. Dlatego zobaczyliśmy, że odpowiedź A jest błędna, bo oni podają, że jest to sześćdziesiąt cztery do dziewiątej, a u nas wyszło, że jakby była sześćdziesiąt cztery w podstawie, to byłoby do potęgi szóstej. Dlatego jednoznacznie poprawną odpowiedzią jest odpowiedź C, czyli osiem do potęgi dwunastej.